Dają się w tym roku nieźle we znaki. Kolejne miasta wytyczają wojnę komarom i kleszczom. W nocy z piątku na sobotę rozpoczną się opryski w Dąbrowie Górniczej.
Opryski przeciw komarom prowadzone są od kilku lat w Dąbrowie Górniczej i podobnie jak w latach ubiegłych, tak i w tym roku miasto zdecydowało się opryskać prawie 200 hektarów terenów. W tym będą parki miejskie, okolice lasów, ale także miejsca przy drogach. Opryski są jak najbardziej całkowicie bezpieczne. Odpowiednie środki, które będą używane, to są środki z wszystkimi możliwymi atestami i zgodami. Są bezpieczne zarówno dla ludzi, jak i dla zwierząt, roślin i owadów.
Jedne miasta z problemem walczą, inne nie. W Sosnowcu oprysków nie będzie i chociaż problem jest, to jak przyznają w Urzędzie Miejskim, nie ma sensu z nim walczyć.
Nie pryskamy na kleszcze, nie pryskamy również na komary. Generalnie to są bardzo podobne środki, środki, które działają nie tylko na kleszcze i komary, ale również na te dobre owady, przede wszystkim pszczoły, a wszyscy wiemy, że mamy na świecie coraz większy problem z coraz mniejszą populacją pszczół, a bez pszczół no, najprawdopodobniej nie da się żyć. Dlatego nie pryskamy. Nie pryskamy również dlatego, że komary są wszędzie, nie tylko w okolicy parku czy akwenów wodnych, wszędzie, na balkonach, w blokowiskach. W związku z tym musielibyśmy opryskami objąć całe miasto. To nie jest dobry pomysł z punktu widzenia ekologicznego.
Chociaż i takie ekologiczne formy walki z krwiopijcami istnieją, w Jaworznie postawiono na naturę, a dokładniej na jeżyki i nietoperze, które żywią się komarami.
Od 2008 roku realizujemy program ochrony jerzyka, w którym właśnie pomagamy tym ptakom, głównie gnieżdżącym się na budynkach wielorodzinnych, na wysokich blokach. Walczymy o to, żeby spółdzielnie nie zamykały im miejsc, gdzie mogłyby się rozmnażać. Także staramy się, aby powstawały nowe budki lęgowe. No i podobnie wygląda sytuacja z nietoperzami, które są też elementem części tego programu ochrony jerzyka.
Ponoć nic w przyrodzie nie ginie, chociaż w tym przypadku każda śmierć komara przyczyni się do zmniejszenia rozlewu krwi.